Witam Was, moi kochani, po świętach. Dzisiaj działamy tu z racji tego, że pogoda nie pozwala, żebyśmy robili na zewnątrz. Przeniesiemy sobie poziomy, bo będziemy ustawiać belki, znaczy się nadproża tutaj w tych drzwiach. I rzuciłem sobie laser. Nieważne, czy ja go położę w tym miejscu, czy ja go położę w tym miejscu. No tak, żeby mi po prostu sięgnął wszystkie te elementy, czyli przy drzwiach. Na tym mi zależy. Tu mamy z jednej strony, z drugiej przygotowane. Tu nam ładnie obejmie wszędzie w koło. Nie obejmie nam tylko tej belki, ale tu możemy za pomocą poziomicy sobie przenieść i rozwiązać problem. Chyba że to przesunę jeszcze w tą stronę, żeby też tam załapało. O, już jest po temacie. Czyli w ten sposób wszystkie wejścia mamy wyznaczone, czyli z jednej strony wystarczy, jak będziemy mieć poziom zrobiony, jak będzie z dwóch, to też dobrze. I teraz tak, tutaj sobie trzeba zaznaczyć nasze zero właściwe, czyli zero, po którym będziemy chodzić, jest w tym miejscu. Czyli tutaj mamy te nasze zero właściwe i laser wychodzi mi w tym miejscu, więc odznaczam sobie tutaj. Mamy sto jedenaście centymetrów, to możemy przyjąć tam dwa trzy milimetry, to nie jest żaden wymiar, jeżeli chodzi o wysokość drzwi. I znaczę sobie repery tutaj na każdym boku, żeby mieć przygotowane. Tak jak mówię, jak jest z dwóch stron, to jest ok, jak nie jest, to też świat się nie wali. Ważne, żebyśmy mieli po prostu na każdym otworze drzwiowym przeniesione te nasze poziomy. I tradycyjnie w ten sposób i zaznaczam sobie, wystarczy na jednym, że w dół to jest sto jedenaście i tego się trzymamy. Czyli jeżeli będziemy chcieli robić wysokość od poziomu zero na dwieście dziesięć, tak jak jest w projekcie, no to musimy zrobić na, na sto, na dziewięćdziesiąt dziewięć. Na dziewięćdziesiąt dziewięć do góry musimy zrobić dół nadproża. Ale do tego dojdziemy. Czekaj, Darek, jeszcze tam sobie zaznaczę. Czyli w każdym wejściu tutaj, gdzie tylko, gdzie tylko możemy, na tym poziomie, nie ma znaczenia, tak jak mówię, możemy to zaznaczyć sobie niżej, wyżej. No wyżej nie, no bo tu nie mamy pomurowane, więc z racji tego robię to w tym miejscu. I tutaj taka sama sytuacja. Nie mam tutaj lasera, ale mam z tej strony. To mi wystarczy, żeby potem poziomicą sobie przenieść dalej i sprawa załatwiona. Czyli prosty sposób, za pomocą wiązki lasera mamy zrobione nasze jakby poziomy przeniesione. Tutaj w tym miejscu i tutaj w tym miejscu. No i tu jeszcze zrobimy z tej strony.
I gotowe. I to jest wszystko, co nam potrzebne do równego osadzenia nadproży. Więcej tutaj nie ma co cyrklować, cudować. Sprawa załatwiona. Mamy na każdym otworze reper zrobiony. Tak jak mówię, jeżeli nie jest z dwóch stron, to to jest z jednej strony. Tu siłą rzeczy też nie mogłem, bo nie mam jeszcze wymurowane. Ale będziemy mogli sobie zamknąć teraz już te otwory drzwiowe na spokojnie. Czyli w ten sposób to wygląda. Dobra, pokażę Wam, jak, jak zrobić teraz te <coughs> jak odmierzyć sobie. Będziemy musieli oczywiście wyciąć tutaj, odmierzymy, wytniemy, żeby te odległości były równe, jeżeli chodzi o poziom zero. Poziom zero mówimy oczywiście o materiale, po którym będziemy chodzić. Nie mówimy o górze wylewki, tylko mówimy jeszcze tutaj przyjdzie półtora, dwa centymetra, zależy co tam będzie przewidziane, czy będą płytki, czy będą, yy, czy będą panele, czy cokolwiek. Mówimy o tym poziomie tutaj. Nie o tym tu poniżej, tylko o tym. Nie, nie poziom wylewki, tylko poziom właściwy zero, po którym będziemy chodzić, użytkować te pomieszczenia. Dobra, tu jednemu z Was obiecałem, że wytłumaczę, jak przymknąć mostek termiczny, czyli ta sprawa tutaj dotyczy nas elewacja plus zamknięcie mostka na tej belce, na wieńcu. Czyli mamy taką sytuację jak tutaj. Uznajmy, że jest to styropian, więc wszystkie te elementy tutaj na całą szerokość naszego <clears throat> wieńca trzeba wyłożyć szczelnie od, od wiązara do wiązara w tym wypadku, albo od krokwi do krokwi, zależy co tam, co tam masz w tym swoim projekcie. Czyli to jest jedna sprawa, którą trzeba zrobić. Następne zamknięcie tego mostka działa na tej zasadzie, że z elewacji, jak będziesz wyjeżdżał ze styropianem dwudziestką, czy tam jaki tam będziesz miał przewidziany w projekcie, to musisz dojechać do samej góry. Czyli może być tu, może być troszkę wyżej, tu już nie musi być licowane na równo, ważne, żeby to było przymknięte w ten sposób. Czyli elewacja, wieniec z góry zamknięty od krokwi do krokwi, natomiast przymknięcie mostka termicznego, którym jest też ta krokwia nasza, <coughs> będziemy to tak nazywać, żeby było wiadomo, o co chodzi, będzie polegać na tym, że od spodu, czyli w tym miejscu tu, jeżeli będziesz miał na szerokość do wewnątrz zrobiony styropian, tu zostanie wyszczelnione potem wełną mineralną. W tym miejscu, czyli od krokwi do krokwi przyjdzie wełna mineralna i od spodu przymknięcie mostka termicznego użyjemy gąbki, czyli w ten sposób po całości będzie też puszczona wełna mineralna, czyli będzie szczelnie dopięte na wysokość, nie wiem, osiemnastka tu jest, więc na osiemnaście centymetrów będzie wełna na całą wysokość naszej, naszej tej beli.
I od spodu przyjdzie przymknięcie mostka piątką, ósemką, dziesiątką, zależy co tam, co tam będziesz dawał. Minimum piątkę bym dał na pewno, żeby to, żeby to przymknąć, bo z góry też będzie służyć to jako mostek termiczny, bo przemarzanie, znaczy te, te, te zimno będzie przenikać nam z góry przez, przez te nasze krokwie. Tu nie będzie to niczym zabezpieczone od góry, <clears throat> więc przymykamy to od dołu. Takie rozwiązanie uważam, że jest bardzo skuteczne. Przymykamy cały wieniec. Jeżeli byśmy zrobili elewację tylko dotąd, w tym miejscu, w ten sposób, zamknęli to podbitką tu na zewnątrz, yy, jakąś tam, mniejsza z tym, to po prostu z góry te zimno by przenikało tutaj do środka, mimo tego, żebyśmy przymknęli to wełną mineralną jeszcze tu od spodu i no i byłaby lipa, nie? Najprostszym sposobem jest właśnie poprzyklejać sobie tutaj styropian na pianokleju, najlepiej powklejać, uszczelnić te boki pianoklejem, jeżeli tam się coś źle nie, do, nie znaczy się coś nie wyjdzie z docinaniem, i takie elementy sobie zrobić w całym obiekcie. Wtedy masz pewność, że masz to zamknięty mostek termiczny wieńca od góry. Elewacja, to co mówiłem, z tej strony przyjdzie wyżej, czyli w ten sposób to będzie zrobione. Czyli tu mamy zamknięcie, tu nie ma możliwości przenikania zimna i od środka przychodzi wełna mineralna w ten sposób, czyli domknięty do styropianu temat, sprawa załatwiona. Pod spód folia paroizolacyjna, czyli w tym wypadku, jeżeli robisz na systemie Izowera, proponuję Ci zastosować tego dupleksa U V, ale to jest Twój wybór. Świetna folia, chyba nie ma lepszej na rynku. Nie reklamuję oczywiście, ale stosujemy właśnie te folie. Każdy gada, że drożyzna, ale masz święty spokój, że, że wszystko jest tak, jak powinno być. Nie żadne żółte jakieś tam poprzyklejane taśmą, byle jaką, byleby to tam było, flaki takie potem wiszą. Widziałem jedną robotę zgiżdżoną. Przegroda też musi być szczelna. Tak jak mówię, jeżeli będziemy robić tu sufity, to wszystko bym Wam pokazał, ale jeszcze do tego kawałek drogi, ale w ten sposób zamykasz sobie, kolego, mostek termiczny wieńca po całym obiekcie. Między tymi tutaj kulawkami jakimiś też musisz to ładnie sobie wy, podocinać. No jest to mozolna praca, ale bardzo konieczna. Dobra, zajmiemy się teraz tym nadprożem naszym, czyli sytuacja taka, przeniosłem sobie od tych poziomów, miałem przenieść dziewięćdziesiąt dziewięć, ale zrobiłem po prostu pół centymetra niżej, czyli dziewięćdziesiąt osiem i pół. Przeniosłem sobie poziom już do łaty, zresztą widać, że jest idealnie do lasera, tak samo jak i, i do łaty przeciągłem. I teraz musimy wziąć pod uwagę, mamy dziewięćdziesiąt dwa otwór, a belkę mamy sto dwadzieścia, czyli musimy to roz-, rozmierzyć tak, żeby było, żeby było mniej więcej jeden zakład, około czternaście centymetrów wychodzi, czyli zrobimy sobie w ten sposób na sto dwadzieścia jeden, oczywiście troszeczkę więcej.
Czyli sto dwadzieścia jeden centymetrów gdzieś w tym miejscu. Nie musi to być jakoś tam perfekt, idealnie. Dzisiaj już tu haczę głową o te, o te wiązary, ale to nic, jakoś tam damy radę. No i kątownikiem sobie przenoszę teraz ten element, czyli tą część musimy wyciąć całkowicie i w tym miejscu zostanie tu y, zrobione, osadzona poduszka, znaczy nie poduszka, tylko nasza belka. Zaraz Wam to pokażę też wszystko, o co chodzi. I tak trzeba robić na, na całym obiekcie z racji tego, żeby wszystkie nadproża drzwiowe były na jednej wysokości. Dobra, moi drodzy, ja sobie to wytnę, żeby to mieć przygotowane. Tu postaram się w miarę równo wyciąć, żeby nie było jakichś tam skosów, nieskosów. I myślę, że to, że to będzie ok. <clears throat> Czyli ten element muszę całkowicie stąd usunąć. Dobra, mamy tą belkę położoną na razie, czyli wycięte te elementy. Tutaj mam troszeczkę luzu z jednej, z drugiej strony, żeby nie za dużo. Też nie potrzebujemy tego rozcinać, nie wiadomo ile, spokojnie to wystarczy. No i co? Belka już jest w zasadzie w jednym poziomie, ale trzeba tu troszkę podkleić. Na pewno nie jeden z Was się zdziwi, ale zrobimy to, moi drodzy, normalnie na, na kleju do, do solbetu. Czyli nie będzie tutaj stosowanych żadnych poduszek jakichś tam y, typu betonowe. Uważam po prostu, że nie ma sensu, znaczy nie ma takiej potrzeby, żeby to tu robić. Ten kamień nam trzyma, znaczy ta belka, ten nadproże trzyma nam y, dwa bloczki na odległości dziewięćdziesiąt centymetrów, więc żaden nacisk. To zobaczymy, Darek, wiesz, jak trzeba będzie, to się podliżę to troszkę. I w ten sposób z drugiej strony ustawiam. Nic nie, nic temu nie będzie. Ja za to biorę odpowiedzialność stuprocentową. To nie jest bela, na której gdzieś tam nad oknem, nad którą potem jeszcze będziemy murować. Powiem Wam inaczej, moi drodzy, położyłbym tu deskę i by było to samo. Też by to się nic z tym nie wydarzyło nigdy. No ale każdy ma swoje zdanie. Ja mam swoje i ja daję na to gwarancję. Jestem pewien, że, że nic tu się nie wydarzy. I mamy belkę w zasadzie ustawioną, tylko teraz sobie sprawdzę poziom. <clears throat> Poziom oczywiście od spodu, czyli widzicie troszkę kleju, żadne betony, żadne jakieś tam nie wiadomo cuda niewidy. Nie potrzebujemy tego. To nawet nie trzeba bić, wystarczy troszkę sobie rozsmarować. Mamy poziom, tak zostawiam i tyle. I jeżeli chodzi teraz o sposób położenia, czyli czemu nie, czemu nie, nie w pionie, no bo siła tutaj jest żadna na to wszystko, więc dlatego postanowiłem, że zrobimy to w ten sposób. I tutaj mamy teraz taką sytuację, że mamy tą beleczkę troszeczkę za, za krótką, ale daję to od, od środka, czyli od wewnątrz pomieszczenia.
Mógłbym dać to też z tej strony, nic to, nic to się nie dzieje, ale tutaj można potem nadłożyć tynkiem, jeżeli będą tynki robione, czy tam, czy tam jakąś, jakimś klejem do płyt, obojętnie. Zobaczymy, co tu będziemy robić, czy będziemy robić. Najprawdopodobniej, jeżeli będziemy my robić dalej, kontynuować te prace, tutaj będą robione suche tynki, czyli zabudowa będzie, nie będą robione tynki maszynowe, tylko będzie sucha zabudowa po całości. sto procent, że nic tu nie popęka, nic nie, nie poszczela, jak się dobrze zazbroi, więc tak robił będę też kiedyś w przyszłości u siebie. I jak będziemy tutaj szykować pod dalszy etap tych prac, to tak samo będziemy robić i tu. No i teraz mamy taką sytuację, że mamy tutaj jakiś tam odcinek dwa trzy centymetry do nadłożenia. No i możemy zużyć wszystkie, wszelkiej jakości takie podkładki i w ten sposób sobie to wyrównam. Nic złego tu nie robię naprawdę, żeby, żeby to ogarnąć. Można by było też tutaj jakąś zaprawą nadłożyć, ale mamy tych ścinek na tyle, że rozwiążę to w ten sposób. I potem już możemy jechać normalnie, zamykać ten temat na gotowo. Wiem, że niekogoś, niektórych będzie to razić, że tutaj nie ma poduszki betonowej, yy, ale niech go tam razi. Ja uważam, że to jest dobrze zrobione, może niekoniecznie ze sztuką, ale nie zawsze sztuka idzie w parze z naszą pracą, więc takie rozwiązanie moim zdaniem też jest, znaczy się, no jest skuteczne po prostu i tyle, i wszystko w temacie. Dobra, czyli jadę w ten sposób tutaj. Darek mi przynosi takie ścinki, normalnie na kleju. Nie ma się co tutaj z tym bawić za bardzo. Nadkładam. Chodzi o to, żeby tą naszą warstwę wyrównać tego bloczka, żeby potem nie murować na, na jakimś tam, na jakimś tam krzywym podłożu. No i tutaj mamy kilka sztuk do zrobienia, może z pięć wyjdzie i, i sprawa załatwiona. Tutaj sobie kontroluję oczywiście do poziomu. Z tej strony mamy poziom idealnie, więc, więc jest ok. Tam się ładnie ten klej pod spodem rozlezie. No i tutaj kontrola, żeby szło równo cała ściana oczywiście, bo potem też tego będziemy się trzymać, chociaż my sobie potem do łaty przyłożymy <coughs> po całości, ale póki co kontroluję to w ten sposób. Czyli tak jak mówię, nic złego nie robię. Niektórym się to na pewno nie będzie podobać, ale to już jest tam dla mnie mało istotne. W ten sposób też to idzie rozwiązać.
Przede wszystkim ważne jest to, że mamy, że mamy tutaj te dwieście dziesięć zachowane od, od poziomu zero i, i tyle. Resztę potem już, jeżeli trzeba będzie obniżyć do drzwi, bo to też nie wiadomo jakie drzwi będą standardowe, mają dwieście siedem, <clears throat> marketówki takie, czyli mają dwieście siedem, czyli mamy trzy centymetry od spodu, przychodzi potem opaska z jednej strony, z drugiej obróbka. Jeżeli będą drzwi skrzynkowe, one też idzie obniżyć, bo idzie przykleić płytę gipsowo-kartonową z tej strony, wyrównać to, idzie sobie z tym poradzić bezproblemowo, także jest z tego, z tej sytuacji jest bardzo dużo wyjść, więc tu się nie obawiam o jakieś tam obniżanie. Ważne, żeby nie było za nisko. Te dwieście dziesięć zawsze zachowuję z racji tego, żeby nie okazało się, że trzeba by przycinać nadproże albo je wywalać. No bo jakbyśmy mieli zrobione przykładowo na dwieście pięć, no to mamy lipę, bo zwykłych drzwi już nie stawimy, więc dlatego dwieście dziesięć to jest u nas standard. Dobra, i temat ogarnięty, czyli mamy podklejone takie kawałki na górę, wyrównane w ten sposób. Możemy śmiało już jechać na to, zamykać tą ścianę, nie czekać na nic. Nic tu się tu nie wydarzy, jest to na, na pełnej podstawie. Także w ten sposób. Daj Sebastianowi to, a dasz mi tu alumatę, wiesz? No i czy z tej strony zacznę, czy z tej, nie ma znaczenia. Gdzieś tam na pewno wyjdzie docinka, chociaż sobie rozmierzę, żeby, żebym przeskoczył już poza strefę. Zaraz zobaczymy, czy docinkę zrobimy. No sto osiemdziesiąt praktycznie do końca wyjdzie, także jest ok. Czyli w ten sposób zamykam już tą ścianę na gotowo. No i dobra, temat zamknięty, belka zrobiona w ten sposób. Może budzić kontrowersje, ale według mnie jest ok. Tu sobie podklinowałem jednym klinkiem, żeby mi to nie gięło, bo te, ta podkładka, znaczy ten listek był troszeczkę ze skosa, więc próbował gdzieś tam uciekać, ale skontrolowałem to klinem i jest ok. Czyli mamy temat zamknięty, przyjdzie warstwa styropianów, nie styropianów, zostaje nam te dwieście dziesięć docelowo, to co chcieliśmy. Ja przeskakuję teraz tutaj i tu ta sama zasada, wyciąć, ustawić, ustawić belkę i temat zamknięty. Czyli tu mamy ścianę gotową, takie belki, powiem Wam, przypisane już w ogóle do budownictwa, a typowe to są kopalniane, gdzieś tam na dole na kopalni się to montuje na y, między zabudowę. Coś o tym wiem i widzicie, jak one są robione krzywe, nie krzywe, tak jak to leci, więc z budownictwem w zasadzie nie mają nic wspólnego, nie są typowe pod budownictwo, więc przypisane są jakby do montowania nadproży w drzwiach takich jak tutaj, więc tak to wygląda. Tutaj teraz widać, po co jest ten piasek, czyli odgarnia sobie stąd wszystko, nic się nie trzyma, widzicie, można śmiało tylko pozamiatać, wyczyścić pomieszczenie i, i wygląda to pomieszczenie tak samo jak tu. Czyli tu mamy przygotowane, już gotowe, nic tu więcej robić nie będziemy. <clears throat> Kolejne etapy robót to są już całkiem inny temat.
Tutaj mamy kolejną belkę zamontowaną, czyli gotowe. No i może sobie już tu na, na gotowo posprzątać. Dobra, tu Wam pokażę trochę inny sposób murowania. Z racji tego, że Sebastian zamyka tamtą ścianę po zewnętrznej, czyli jedzie ten temat, a ja zjeżdżam z ząbkami, domykam te ściany działowe i też idzie sobie z tym poradzić bez problemu, czyli na zasadzie jakbyśmy wyciągali narożnik, tylko troszeczkę większy. Czyli każda, każda kostka jest pilnowana do, do pionu, żeby pasowała. I to samo w zasadzie też ta linia wychodzi bezproblemowo. Jedynie utrudnienie, no może nawet nie utrudnienie, to jest tylko po prostu kontrola tego wszystkiego, żeby, <coughs> żeby pasowało. Czyli co położę jedną, jeden pustak, to kontroluję sobie pion w dwóch miejscach oczywiście, żeby, żeby grało kontrolnie, żeby on nie był gdzieś tam przełamany na boki, ten bloczek. I tym sposobem mogę jakby wyjechać tą ścianę do samej góry, zostawiając, czyli na tej samej zasadzie co tam, zostawiając takie zęby, które potem ustawimy sobie rusztowanie bliżej tutaj tej ściany i będziemy mogli to dojechać. Trzeba jakoś sobie radzić tutaj. Mógłbym skoczyć na, na tamte ściany też robić, ale wolę jednak zrobić te, pozamykać tutaj, przygotować, żeby nadproża szło montować. To co Wam mówiłem, zależy mi na tym, żeby nie robić tego na świeżo, tylko żeby po prostu wyschło to na drugi dzień możemy podejść <clears throat> jakby do tego nadproża i zacząć je robić, bo tak to wszystko się kołysze. Nie idzie tego, ten klej wciągnie szybko, ale, ale nie aż tak szybko. I tu co jeden, co jeden bloczek kontroluję zasadniczo, żeby pasowało mi tutaj do pionu z dwóch miejsc. Biorę wymiar, czyli w ten sposób gra, gra. Taki sposób murowania też jest jak najbardziej ok. Można sobie poradzić. Troszkę już się zostało tych ścianek, ale już niedużo. Ogarniemy i to. Zrobiła się akurat pogoda, ale jest już godzina za dwadzieścia pierwsza, więc siłą rzeczy nie będziemy już <clears throat> na budowę się wybierać, tylko dokończymy tutaj dzień na miejscu. Mam nadzieję, że jutro będzie pogoda przyzwoita.
Jeszcze nie ma. Ważne, żeby, żeby deszcz nie padał. To jest najważniejsze, bo dobrze wiecie, że ja nie preferuję pracy w deszczu, bo to nie jest żadna robota, to jest tylko taka męka. Jakieś tam wymuszanie tej dniówki niepotrzebnie. Człowiek przemoczony, przemarznięty, jak jest niska temperatura i nic to nie daje, tylko idzie się choróbska nabawić jakiegoś. A i robota nie jest żadną przyjemnością, jak leje się na łeb. To też to nie ma żadna robota. O, i w ten sposób sobie dojeżdżam. Tu jeszcze jeden pojedziemy. No i potem zęby zostawiam do samej góry i, i sprawa załatwiona. Przynieś mi, Darek, tych bloczków. Przynieś tych bloczków. O, i tak też można sobie poradzić bez problemu. Jak przełożymy poziomicę, możemy sobie gdzieś tam jeszcze skontrolować, ale, ale tu raczej jest ok. Tu ważne, żeby ten pion był zachowany z jednej, z drugiej strony. Na każdym bloczku. Ten troszeczkę jest tu przełamany i tego też muszę poprawić. O, i teraz mamy już to tak, jak być powinno. Dobra, czyli w ten sposób sobie ogarniam. Ten mi tutaj nie chce współgrać ze mną. Nie wiem czemu. Dobra, teraz. No i ta sama zasada. Czyli tutaj kolejne, kolejne aż do samej góry. Wyprowadzimy ile się da i, i będzie ok. Dobra, tyle mamy zrobione. Ile mamy, czyli pozostało podokańczać tutaj te tematy z racji tego, że trzeba będzie wrzucić te nadproża. Tu jedno się udało wrzucić, troszkę podkleiłem, resztę kleju robione. No i pozakańczać to jeden dzień roboty, może nie cały i, i będzie po temacie. Czyli w ten sposób to wygląda. Pomieszczenia posprzątane, czyli jak zrobimy kolejne, to zaraz wysprzątamy wszystko, żeby też wyglądało jak u ludzi i w ten sposób będziemy to zostawiać. No i tutaj też już mamy do samej góry zrobione, tylko tak jak mówię, no tu jeszcze trzeba będzie wciąć nadproże, więc dlatego to zostawiamy. No i to zostaje na koniec z racji tego, że to już są proste ściany, to polecimy bezproblemowo. Tu było dużo docinek, takich pierdół do zrobienia i dlatego to jest tak jak jest. No i tutaj też belka oczywiście i będzie wszystko w temacie. Dobra, my kończymy, spadamy. Tyle na dzisiaj, miejcie się, do następnego.